O, ja już jestem. Bytom wąskotorowy. Naprawdę bardzo polecam. Opóźnienia są. Takie, ja miałem ponad dwadzieścia minut, ale naprawdę warto. Polecam. Tutaj chcę lokomotywę, ale kurczę wyjechała. Tam może troszkę. Radę. O, coś tam jest. To jeszcze idziemy na sam tył. Naprawdę bardzo polecam. W soboty o dziewiątej, dwunastej i szesnastej.
Chodź do babci,
W niedzielę. W niedzielę jest jeszcze zwiedzanie na Bytomiu Karbiu. Ale tylko w niedzielę. Naprawdę polecam. O, takim wagonem jechałem? Nie, nie. Jechałem tamtym. To jest taki. O. I tam jest dalej taki.